Witajcie kochani. Dzień ósmy dzisiaj dla mnie. Cały tydzień już za mną. I muszę Wam powiedzieć, że zeszły tydzień szedł mi całkiem nieźle, a dzisiaj totalna klapa. Mam taki kryzys. Jest już bardzo późno, ale nagrywam dla Was. Zobowiązałam się wobec Was tutaj publicznie, że będę nagrywać je codziennie i nagrywam. Gdyby nie to, że się zobowiązałam, z pewnością bym tego nie zrobiła. Ale od Was też słyszę, że mieliście swoje kryzysy, także <laughs> jest to dla mnie jakiegoś rodzaju motywacją, że nie zawsze będzie łatwo. Kasiu, Twoje wyzwanie za to idzie wyśmienicie. Dzisiaj zapożyczyłam sobie Twoją wczorajszą myśl, ponieważ słyszałam ją dwa razy, więc pomyślałam, że to jest też coś, czego ja potrzebuję. A zatem mam wszystko, czego potrzebuję, by osiągnąć sukces. I dzisiaj będzie bardzo króciutko, bo marzę właściwie już tylko o tym, żeby iść spać. Chciałam Wam tylko powiedzieć, że dostałam wczoraj kopniaka. Tak, od męża mojej przyjaciółki. Dzięki, Michał. <laughs> Bo o ile nie mam problemu z motywacją w stosunku do aktywności fizycznej, wykonałam dzisiejszy trening, także byłam zadowolona z siebie. Tak, moja sfera kariery zawodowej wymaga troszeczkę więcej motywacji, bym powiedziała. Otóż wymaga podjęcia pewnych działań, ale w związku z tym, że nie obrałam jeszcze kierunku, w którym chcę iść, to te działania tak odwlekam. Ale z drugiej strony właściwie mogłabym podjąć działania, które identyfikują ten kierunek. No właśnie, także dzięki, Michał, za to, że gdzieś tam naprowadziłeś mnie na właściwą drogę. I żeby nie było łatwo, to Michał od razu wysłał mi zaproszenie na spotkanie rozliczające mnie z tych planów i działań, jakie podejmę, <laughs> także nie ma wymówek, zero wymówek tutaj pod każdym względem. Biorę się do planowania i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także Michał, do zobaczenia na spotkaniu rozliczającym mnie. Dzięki za tą motywację. No właśnie, kochani, także czasami potrzebujemy jakiejś zewnętrznej motywacji. No właśnie. A teraz to ja już uciekam spać i do zobaczenia jutro. Wasze filmiki obejrzę jutro, już dzisiaj nie dam rady.